Czy po kilkudziesięciu latach bursztynowa komnata została wreszcie odnaleziona? Najnowsze sensacyjne doniesienia sugerują, że rozpoczęto na nowo poszukiwania bursztynowej komnaty. Trop wziął się od relacji Ericha Kocha, gauleitera Prus Wschodnich, jednej z kluczowych postaci odpowiedzialnych za grabież dzieł sztuki w czasie wojny. Według inżyniera Jana Delingowskiego, który prowadzi obecnie pracę, podczas wspólnego pobytu w więzieniu w latach 80. Koch miał zeznać mu, gdzie może znajdować się część skarbów, w tym być może fragmenty bursztynowej komnaty. Została ona ukryta na Pomorzu, w rejonie dawnego poligonu SS. Bursztynowej komnaty szukano już wielokrotnie, m.in. na zamku w Królewcu. Komnata była wystawiona w pałacu w Carskim Siole, ale w 1941 roku Niemcy ją zdemontowali i przewieźli właśnie do zamku w Królewcu. Istnieją świadectwa, że była tam jeszcze w 1944 roku, jednak później ślad się urywa. Po wojnie zamek został zbombardowany i w dużej części zniszczony. Rosjanie przeszukiwali piwnice i podziemia, ale odnaleziono jedynie fragmenty mozaik i listy przewozowe. Podziemia Zamku Książ. Powiązano to z projektem Riese, kompleksem podziemnych korytarzy budowanych przez Niemców w Górach Sowich. Istniały teorie, że część dzieł sztuki ukryto w podziemiach Książa. W latach 60., 70. i 80. aż do 2010 roku prowadzono różne prace eksploracyjne, ale nie znaleziono dowodów na obecność komnaty. Bunkry w Mamerkach. Kompleks bunkrów Wehrmachtu dobrze zachowany z wieloma nieodkrytymi pomieszczeniami. Lokalne legendy mówiły o skarbach. W 2016 roku użyto georadaru, odkrywając pustą przestrzeń przypominającą ukryty schron. Po wejściu okazało się jednak, że jest to naturalna jama bez śladów komnaty. Statek Wilhelm Gustloff. Teoria mówiła, że Niemcy mogli ewakuować skarb morzem w 1945 roku, a Gustloff zatonął wraz z cennym ładunkiem. Wrak leży na dnie Bałtyku, ale nurkowania nie ujawniły nic związanego z bursztynową komnatą. Statek Karlsruhe. W 2020 roku polscy nurkowie odkryli wrak, w którym mogły być skrzynie z dziełami sztuki ewakuowanymi z Królewca. Znaleziono porcelanę i militaria, ale nie dowiedziono obecności czegokolwiek poza tym.
Jaskinia w Górach Izerskich. Relacje świadków mówiły o konwojach SS ukrywających skrzynie w skalnych szczelinach. Znaleziono jedynie fragmenty amunicji i części wyposażenia wojskowego. Zalew Wiślany. Istnieje teoria, że skrzynię z komnatą wrzucono do wody w trakcie ewakuacji Królewca w 1945 roku. Nie znaleziono potwierdzenia. Badania sonarowe wskazały kilka obiektów, ale były to elementy wraków. Podziemia w Pasłęku i okolicach Elbląga. Według niektórych relacji Niemcy ukryli cenne zbiory w dawnych magazynach i tunelach kolejowych w tym rejonie. Przeszukano piwnice i korytarze, ale nie znaleziono niczego związanego z komnatą. Ostatnie miejsce poszukiwań wskazane przez Kocha odpowiadać miało okolicom Dziemian, gdzie istniał schron szczelinowy lub podziemny magazyn zbudowany z cegły i zabezpieczony betonem, a później zasypany. Podziemia w Dziemianach są najświeższym i najbardziej konkretnym tropem, jaki mamy obecnie. Pomorski Wojewódzki Konserwator Zabytków wydał w lipcu 2025 roku zgodę na odwierty i sondaż archeologiczny na terenie dawnego poligonu SS, gdzie może znajdować się schron szczelinowy z czasów II wojny światowej, a w nim być może elementy bursztynowej komnaty. To pierwsze od wielu lat tak szeroko zakrojone poszukiwania w nowej lokalizacji. Różnią się od wcześniejszych, m.in. tym, że są prowadzone w oparciu o konkretną relację historyczną Ericha Kocha. Odbywają się z pełną zgodą konserwatora zabytków i przy wsparciu władz lokalnych. Teren jest mało przebadany od czasów wojny, a wiele elementów infrastruktury SS pozostaje pod ziemią. Jak sądzisz, czy potwierdzą się rewelacje Ericha Kocha odnośnie lokalizacji bursztynowej komnaty? Czy podziemia w Dziemianach są rzeczywiście miejscem ukrycia skarbu? Podziel się swoim zdaniem w komentarzu. Zapraszam. Jeżeli zainteresował Cię niniejszy materiał, zostaw proszę łapkę w górę i subskrybuj kanał, żeby zawsze być na bieżąco. Dziękuję. Aspekty historii.